Dzień dobry Państwu, nazywam się Monika Bernasiak i dzisiaj zamiast recenzji będzie taka dość poradnikowa część moich wideo. Będzie o tym, jak fantastycznie można wzmocnić, podkręcić i jednocześnie bardziej tak emanować zapachem perfum. Jak wiecie, na pewno sucha skóra nie jest dobrym przewodnikiem perfum. Niestety na skórze suchej nie trzymają się dobrze zapachy, szybko z nich wyparowują i jakby nie pracują fajnie tak, jak powinny pracować. Dlatego najfajniejszym sposobem jest po prostu skórę nawilżać, a szczególnie pod perfumami, pod um, miejscem, gdzie będziemy um, skrapiać się zapachem. Natomiast ja jakieś kilka, kilka miesięcy temu odnalazłam, wynalazłam, sama sobie wymyśliłam taki sposób, e, dzięki któremu nie muszę kupować zapachów mm, różnych kremów perfumowanych czy, czy balsamów perfumowanych, tak jak na przykład tutaj mam od Lacoste, e, tak Wam przyniosłam poglądowo, czy tutaj od Euforii, Calvina Kleina. Ja nigdy czegoś takiego nie robię, nie zakupuję sobie takich różnych zapachów o zapachach, takich perfum w kremie, czyli balsamów o zapachu perfum. Natomiast uwielbiam pielęgnację ciała, więc zawsze nakładam mnóstwo balsamów. Jakie balsamy wybieram? Tylko i wyłącznie nieperfumowe. I kochani, moim właśnie takim sposobem znanym, sprawdzonym, cenionym i bardzo, bardzo, naprawdę, kochani, bardzo dobrym jest używanie perfum i balsamu nieperfumowanego razem. Oczywiście, jak ja to robię? Na przykład mam tutaj przed sobą mój jeden z ulubionych zapachów, niesamowicie fantastycznie pracujących na skórze właśnie jesienią, zimą, ciepłych, sensualnych, z różą, z jaśminem, z fasolą tonka. Znacie La Perfum La Bella od Jean Paul Gaultier. I balsam nieperfumowany razem ze sobą będą tworzyć po prostu idealny krem do ciała. Perfumowany krem do ciała, który możemy się otoczyć całkiem, całkiem, całkiem serio, cali. Będziemy czuć ten zapach po prostu wszędzie wokół nas. Możemy wysmarować sobie ciało, możemy wysmarować dekolt, ramiona, możemy nogi. Nie podrażni nas, absolutnie nic nie zrobi nam ze skórą. Mamy mnóstwo nawilżających komponentów i po prostu dosłownie mini, mini, mililitry naszego uwielbianego przez nas zapachu. I to jest sprawdzony sposób, absolutnie bezpieczny, więc jeśli macie taką możliwość, żeby przetestować jakikolwiek kosmetyk nieperfumowany, to możecie spróbować jeszcze dzisiaj, jak to zrobić. Polecam testować, dlatego że to jest po prostu raz, że duża zyskowność na trwałości perfum, dwa, że na pewno oszczędność różnych um, środków pieniężnych na, na kolejne, kolejne pachnidła w kremie, a trzy, że po prostu oszczędność środowiska, bo nie musimy mieć tysiące butelek różnych plastików, tylko po prostu jeden balsam i nasze kilka kropelek perfum. Polecam, kochani. Dziękuję pięknie i do usłyszenia w kolejnej recenzji. Subskrybujcie mnie proszę i lubcie mnie. Dajcie mi trochę siły i energii do tego, żebym nagrywała częściej. Dziękuję Wam pięknie i do usłyszenia.